Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj jestem w końcu z Krzysztofem. Cześć! To teraz zgaduj, co będziesz robił.
Jeżeli będę zgadywał znowu ceny, tak? To będzie kolejna porażka.
Ale ostatnio poszło Ci nieźle.
No pół na pół, ale co to jest pół na pół?
No to teraz może będzie lepiej.
No oby.
Zaczynamy. Od łatwego czy od cięższego?
Obojętne. Może być cięższe.
Dobra. Muszę odpakować. To nie, nie śmigane. Proszę.
To jest czapeczka dla krasnala?
No ja ci nie mogę powiedzieć, co to jest.
A ja mogę to sobie otworzyć?
Możesz robić, co chcesz.
Może to jest do stawiania baniek?
Brawo.
No, że tak.
No.
I zasysa. dwadzieścia złotych.
Sześć dych.
Znaczy w sumie nie wiem, ale...
Czyli nie, nie zgadłeś? Myślałeś, co to jest.
Kubeczek menstruacyjny.
Nie musisz szeptać. I tak cię słychać. Pielęgnację, makijaż, akcesoria czy perfumy.
Pielęgnacja. O, lubię takie rzeczy. Tak z pięćdziesiąt złotych.
A trochę mniej.
czterdzieści trzy.
trzydzieści pięć, ale to prawie czterdzieści trzy, więc brawo, zgadłeś.
Jest jakieś serum, nie?
Tak.
Mm.
Super jest, polecam wszystkim. Zresztą poprzedni film to był film też z pielęgnacją i tam więcej się dowiecie.
Urban Decay. Uuu. Uuu. Bardzo ładne. dwieście pięćdziesiąt. dwieście trzydzieści. dwieście.
Brawo! Prymus! Rzęsy.
Rzęsy są drogie. czterdzieści złotych.
dwadzieścia. Korektor.
Camouflage Essence. Też znam tą firmę.
Co myślisz o opakowaniu?
Tanie. piętnaście złotych.
Tak z dwanaście dziesięć. Więc dałeś radę.
Tak?
Błyszczyk firmy M A C.
Mm, trzydzieści pięć złotych.
Tak bardzo bym chciała, żebyś miał rację. osiemdziesiąt. Na promocji sześćdziesiąt teraz.
W ogóle się błyszczy? Nie widzę drobinek brokatu.
Nie, bo to jest taki błyszczyk a la lakier, lakier. Dwie pensety. Jedna bardziej używana, druga mniej, jak widać.
Jak ja kupowałem sobie w Rossmannie coś w tym stylu, to kosztowało chyba z dwanaście złotych. Ale obydwie kosztowały po dwanaście?
Tak, mniej więcej, ale myślałam, że powiesz, że jedna jest dużo droższa.
Butter bronzer.
To jest masło i bronzer w jednym.
Że możesz smarować chlebek i, i się malować.
Tak. To... Listę wszystkich kosmetyków znajdziecie w opisie, bo tutaj nie widać ich dokładnie, więc tam znajdziecie listę.
Trzy godziny później.
trzydzieści złotych.
No właśnie, słuchajcie, moim zdaniem to powinno kosztować trzydzieści złotych, a nie sześćdziesiąt. Możesz też y, wykorzystać telefon do przyjaciela.
Uuu, w sensie, że mogę do kogoś zadzwonić?
Mhm.
Agusia, słuchaj, jest to tubka i jest na niej napisane duo i jest jakieś striplash, coś tam. Dziękuję, kochaniutka. Ile to może kosztować?
Około trzydziestu złotych chyba.
Dobra.
trzydzieści jeden kosztuje, trzydzieści. Idealnie, Agusia, dziękujemy, buziaczki.
Dziękuję.
To jest tonik.
Tonik z Bielendy. To jest duże, więc to mogło kosztować tak z czterdzieści pięć złotych.
Ale ci kibicuję. pięćdziesiąt.
Yy, sześćset złotych, no nie, dobra, chwila. Bo nie pamiętam, czy to było sześćset czy osiemset. czterysta pięćdziesiąt.
Jej, ale blisko. czterysta sześćdziesiąt siedem na promce. To jest jakby ten sam typ pędzla yy, i dlatego są dwa, żeby z różnych marek.
MAC i Zoeva.
Który jest droższy, a który jest tańszy?
Yy, ten będzie droższy, a ten będzie tańszy.
Okej. To jak cenowo?
I ten kosztuje, myślę, yy, czterdzieści złotych, a ten tak trzydzieści.
Czy ty pamiętasz, że błyszczyk z Maka kosztuje osiem dych?
No ale pędzel by kosztował więcej niż trzy dychy. sześćdziesiąt. sześćdziesiąt złotych dałaś za pędzel?
Jeszcze troszkę.
Jeszcze więcej?
osiemdziesiąt.
Zgadłem, że to jest droższe?
Nie?
A, no całe szczęście.
Koniec przyjaźni. Po tym filmie.
Ten osiemdziesiąt, a ja mówiłem, że trzydzieści.
Mhm. Mhm.
Girl, pięćdziesiąt złotych różnicy.
Mhm.
A ten mówiłem, że jest droższy, a jest tańszy, więc nie wiem, z pięćdziesiąt?
czterdzieści.
No, no, dupa.
pięć.
Dupa jak zwykle.
Między czterdzieści a pięć. No coś takiego. Nie, dobrze, zgadłeś. Mamy dwa zapachy.
No.
Nie mówię, czy, bo poprzednio powiedziałam, że jeden tani jest, jeden drogi. Tym razem nie mówię takich rzeczy.
No.
W stu procentach twoja interpretacja tych zapachów.
Mhm. Dobrze. Uff, dziwne. Chociaż teraz no. O, te ładniejsze, te są droższe. Czasami te tańsze ładniej pachną na początku.
To są raczej te droższe perfumy, czy raczej takie drogeryjne, które jak, czy obie takie, czy takie, no dawaj.
No to nie wiem. Te będą droższe chyba jednak. Zmieniam zdanie, czy te chyba będą droższe.
Ale zmiana nagła.
No, to będą droższe. A te tańsze.
Dobrze, no to czyli mamy dwa zapachy, ten jest droższy, ten jest tańszy, tak?
A zgadłem to? Dwa wydają się drogie. No, ale to naprawdę pachnie jak mój olejek. Dam ci mój olejek zaraz powąchać.
Dobra. Earl Grey z ogórkiem.
Ogórek? No to pachnie jak jakaś żywica, a nie ogór.
Nie, w ogóle. No a to wiadomo, że jest drogie. A ja mówiłem, że to jest droższe. No ale to też jest drogie.
Trzy godziny później. Te liczymy dla pięćdziesięciu mililitrów cenę, a te dla stu mililitrów cenę, czyli tak jak jest.
Tak. Dobra. pięćset sześćdziesiąt. pięćset.
Otóż nie, ale całkiem blisko. czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści.
T. T, tak?
To i to, to one są w tej samej prawie cenie. W założeniu, że to jest pięćdziesiąt mililitrów, a to sto. Czyli jakby te są droższe.
Mhm. Nie, to ja wolę T.
Okej. Jak oceniasz to, jak sobie dałeś radę?
Beznadziejnie. Ale jakoś mnie to nie martwi.
Ja bym powiedziała, że... Wiecie co, moim zdaniem Krzysiu poradził sobie nieźle i jakby mnie tak posadzić, żebym zgadywała, to wiele rzeczy też bym nie wiedziała.
No co ty?
Nie, naprawdę.
Poradziłem sobie beznadziejnie.
Czyli...
To jest moja nagroda.
Nie. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę.
Tak.
I jeżeli chcecie więcej Krzysztofa na tym kanale, też dajcie znać i my już się z Wami żegnamy. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Pa!